Dzień dobry. Bohaterem dzisiejszego filmu będzie zestaw firmy Philips składający się z przedwzmacniacza i wzmacniacza mocy. Przedwzmacniacz model 5721 oraz końcówka mocy model 5781. Zapraszam do oglądania filmu. I jak zwykle na początku filmu obejrzymy sobie czołówkę sprzętu, płyty czołowe bardzo dokładnie. W przedwzmacniaczu wyłącznik, gniazdo słuchawkowe, klawisze aktywujące wyjścia przedwzmacniacza, włączenie, wyłączenie regulacji barwy dźwięku, regulatory barwy dźwięku, filtry niskich częstotliwości, wysokich częstotliwości, wyciszanie, klawisz aktywujący tryb loudness, przełącznik trybu pracy mono stereo i odsłuchy poszczególnych kanałów, obsługa przegrywania pętli magnetofonowej, dubbing, przegrywanie z magnetofonu AB lub z B na A, klawisz aktywujący monitor, zdublowane wejście i wyjście na magnetofon B i w górnym rzędzie z kolei mamy taką ciekawostkę. Urządzenie za pomocą lampek informuje nas o konfiguracji, które wejście jest aktywne i który filtr. Tutaj mamy główny przełącznik wejść, regulator balansu oraz regulator głośności. Natomiast piętro niżej mamy wzmacniacz mocy. Tutaj oczywiście w oczy rzucają nam się wskaźniki wysterowania, pokazujące nam, jaką moc wzmacniacz w danej chwili oddaje. I od lewej oczywiście wyłącznik, regulator czułości, zarówno w jednym, jak i w drugim kanale takie dwa pokrętła, które regulują czułość końcówki mocy. Tutaj mamy klawisze ustawiającą czułość wskaźników wychyłowych, filtr Subsonic, po prawej stronie przełącznik wyjść głośnikowych. Natomiast tutaj te lampki między wskaźnikami wychyłowymi informują nas o i rzut oka na tylne ścianki zestawu. Przy wzmacniaczu zacisk uziemienia, dwa wejścia gramofonowe, każde z nich ma dodatkową regulację czułości oddzielnie dla każdego kanału, tak jak tutaj widać. Wejście tuner, wejście aux, dwie pętle magnetofonowe, a tutaj mamy dwie pary wyjść sygnałowych, czyli przedwzmacniacz może nam napędzić dwie końcówki mocy. Natomiast końcówka mocy jest już mniej interesująca. Standardowe wejście na gniazdach RCA oraz dwie pary zacisków głośnikowych. Niestety w wydaniu sprężynkowym. Nie wiem, dlaczego producent zdecydował się na takie rozwiązanie, no ale tak jest. I za chwilę sobie rzucimy do wnętrza sprzętu. Na pierwszy ogień, że tak powiem, pójdzie wzmacniacz mocy.
Taki widok ukazuje nam się po zdjęciu górnej obudowy. Potężny transformator sieciowy zasilający cały wzmacniacz końcowy. 4 kondensatory. I już widzę, że nie są to oryginalne kondensatory. Oryginalne były tu montowane kondensatory firmy Nichicon. Natomiast tutaj są kondensatory firmy Vishay. 15 000 mikrofaradów na 100 V. Tak samo na płytce zabezpieczeń, która znajduje się tutaj, też są wymienione kondensatory. Ja wyjmę tą płytkę i przyjrzę jej się z bliska. A tu mamy płytki końcówek mocy, kanał prawy, kanał lewy oraz płyta sterująca, która mieści się tutaj. Z boku wzmacniacza znajdują się radiatory z tranzystorami mocy. Tranzystory są zakryte takimi siateczkami. O, ja Wam pokażę. Zdejmę z dwóch. I tutaj, jak widać, i z jednej, i z drugiej strony, ja już wcześniej patrzyłem, są oryginalne tranzystory Toshiby. A ktoś nawet zaznaczał ich wzmocnienie. Były zresztą demontowane, bo oryginalnie są one na podkładkach mikowych i zastosowana jest biała pasta termoprzewodząca, a tutaj już ktoś zastosował podkładki silikonowe.
One day later.
Zrobiłem wstępne uruchomienie końcówki mocy. Okazało się, że bardzo brzęczy transformator sieciowy i mierzyłem od razu prąd spoczynkowy. Mierzy się go mierząc spadek napięcia na tych rezystorach. Są to rezystory o rezystancji 180 mOhm. I w tym kanale spadek napięcia wynosił około 22 mV. Natomiast tutaj miałem około pół volta i udało się zjechać potencjometrem z poziomem do 140 mA, co daje około ampera prądu spoczynkowego. Natomiast zauważyłem ciekawą rzecz, mianowicie tam głęboko jest rezystor. Może to będzie widać, o. Jest to rezystor emiterowy, który jest wylutowany jedną nogą. Jest to rezystor emiterowy podłączony do jednego tutaj z tych tranzystorów z prawej strony. Także wyjmuję ten moduł końcówki mocy i sprawdzam, co tam się dzieje. Na stole leży moduł końcówki mocy i tutaj jest ten rezystor, zobaczcie. Jest wylutowany z jednej strony, także mam duże podejrzenie, że coś jest nie tak z tranzystorami mocy. Natomiast serwis już był wykonywany. Kondensatory zostały wymienione. Tutaj są kondensatory elektrolityczne z serii Panasonic FC, czyli bardzo dobrej jakości użyte.
Tylko zastanawiam mnie właśnie dlaczego, czy on się wylutował sam, czy ktoś go po prostu nie zalutował. No, wszystko się okaże po demontażu z radiatora tej płytki elektroniki. Zobaczcie w drugim miejscu tej płytki, jak wlutowany jest ten rezystor w porównaniu do innych. Najprawdopodobniej ten, który odpadł jednym końcem od płytki, też był tak wlutowany i końcówka trzymała się na minimalnej ilości spoiwa. Wszystkie rezystory muszę poprawić. Ciąg dalszy prac nad modułem mocy. Tutaj widzimy tranzystory, które pracują na radiatorach. Ja je zdemontowałem, radiatory zostaną umyte, tranzystory też i zamontuję je na nowej paście termoprzewodzącej. A tutaj jest potencjometr do regulacji prądu spoczynkowego. Dla pewności też go bardzo dokładnie sprawdzę, zmierzę, oczyszczę, żeby potem nie było żadnych niespodzianek, żeby na przykład nie było niekontrolowanych zmian prądu spoczynkowego i żeby urządzenie sprawnie sobie działało przez następne lata. Moduł końcówki mocy gotowy. Płytka została umyta. Tak jak widać tutaj te tranzystory na nowej paście termoprzewodzącej. Analogiczny proces przejdzie płyta do drugiego kanału. Potem takie wstępne testy, a jeżeli będzie wszystko w porządku, to zabieram się za płytę sterowania i stopni wejściowych, która jest na podczołówce wzmacniacza. Zgrubnie złożyłem wzmacniacz i tu lewy kanał 34 mV, tutaj mamy 30 mV, ale tak jak słyszycie, potężnie brzęczy transformator. No nie wiem właśnie, czy usłyszycie, ale bardzo brzęczy transformator i muszę ustalić przyczynę tego brzęczenia.
Later.
Co do brzęczenia transformatora, to odpiąłem wszystkie obciążenia i transformator brzęczy sobie dalej. Także chyba niestety ten egzemplarz tak ma, coś się rozkleiło wewnątrz, a całość jest zalana żywicą, także niestety z tym raczej nic nie zrobię. A teraz zabieram się tutaj za moduł sterowania i wskaźników. Już jest zdemontowany spod czołówki. Tak jak widać, muszę odpiąć wszystkie wiązki i będę miał samą płytkę na stole. Płyta wejść i sterowania już jest zdemontowana. Ja tutaj zdjąłem z niej żarówki, żeby się z nimi nic nie stało, bo one są bardzo nietypowe i trudno osiągalne. Tutaj mamy te trzy układy scalone, są odpowiedzialne za sterowanie, czyli włączenie, wyłączenie wzmacniacza, przełączenia czułości wskaźników oraz Włączenie filtru subsonicznego. Tutaj ten wzmacniacz operacyjny jest wzmacniaczem wejściowym, jest to stopień wstępny. Natomiast reszta układów obsługuje wskaźniki i tutaj przy demontażu tej płyty trzeba uważać, ponieważ doprowadzenia wskaźników są realizowane za pomocą śrub, które są wkręcane w takie słupki i dodatkowo jeszcze zalutowywane. Także tu trzeba użyć odpowiedniego grota, żeby podgrzać te pola lutownicze, żeby śruby się wykręciły bez większych problemów. Ja oczywiście tutaj przejrzę wszystkie pola lutownicze oraz przemierzę i najprawdopodobniej wymienię kondensatory elektrolityczne. Jak widzicie, frontu we wzmacniaczu w tej chwili całkowicie nie ma. Będę musiał się zająć potencjometrami tutaj regulującymi czułość końcówki mocy oraz przełącznikiem gniazd głośnikowych. Jak widzicie, muszę tu go obrócić. Porządny przełącznik oparty na izolatorze ceramicznym, także naprawdę przełącznik bardzo wysokiej klasy. Muszę oczyścić styki, które tutaj, tak jak widzicie, są czarne. No i ten kontakt na pewno nie jest idealny. Przełącznik wyczyszczony. Styki są czyściutkie. Teraz nie będzie problemu z przełączaniem wyjść głośnikowych. Następne w kolejce są te tutaj potencjometry. Tak się prezentuje potencjometr wewnątrz. Klasyczna konstrukcja firmy Alps. Na szczęście jest bardzo łatwy dostęp do wszystkich elementów potencjometru i można ładnie wyczyścić wnętrze za pomocą nasączonego paska wyciętego z kartonu technicznego i można ładnie wszystkie elementy stykowe oczyścić. Ostatni moduł, nad którym będę pracował we wzmacniaczu, jest to moduł zabezpieczeń. Sprawdziłem już wszystkie kondensatory na tej płytce. Tutaj był kondensator 1000 mikro na 35 V. Nie wytrzymał próby czasu. Serwis musiał być robiony już dosyć dawno temu, wobec tego został wymieniony. A tutaj mamy przekaźniki głośnikowe. No mają styki już dosyć wypracowane. Także wymieniam je na nowe, przemysłowe firmy Relpol. A jako że tak wyglądają wyprowadzenia przekaźników firmy Relpol, a tak wyglądają wyprowadzenia tutaj oryginalnych przekaźników, one są przystosowane do wlutowania w płytkę drukowaną. Zastosuję podstawki. Tutaj musiałem dwa rzędy wyprowadzeń wyciąć i zastosuję podstawki, które bardzo ładnie będą trzymać tutaj nowe przekaźniki i zainstaluję je na tej oto płytce.
The next morning.
Wzmacniacz już złożony. Ustawiam teraz prąd spoczynkowy Końcówek mocy. Jak widzicie, kanał lewy 22 mV spadku napięcia na rezystorze pomiarowym, kanał prawy też 22 mV. Mierzymy spadek napięcia tutaj na tym rezystorze na górze. Jego indeks schematowy to R234 i w dokumentacji do tej wersji wzmacniacza, czyli wersji amerykańskiej, mamy spadek napięcia ustawić na 20 mV plus minus 5. Jest to wersja amerykańska, natomiast w wersji europejskiej producent zaleca ustawienie prądu spadku napięcia 45 mA, 45 mV, przepraszam. Że dla mnie ciekawostka, ale posługuję się dokumentacją, którą dostarczył producent i ustawiam tak, jak jest napisane w instrukcji serwisowej, 20 mV plus minus 5 mV. Jak widzicie, ponownie na stole płytka końcówki mocy. Podjąłem decyzję o wymianie wzmacniaczy operacyjnych, które są na wejściu. Są to wzmacniacze CA3100 na nowe, z tego względu, że w czasie ustawiania prądu spoczynkowego mierzyłem napięcie stałe na wyjściu i w lewym kanale wynosiło ono 100 mV, a w prawym kanale 30 mV. Było stabilne, ale nic się nie działo, ale stwierdziłem, że nie powinno tak być. Tutaj mam nowy układ scalony firmy Harris CA3100. Po wymianie wzmacniacza operacyjnego w lewym kanale na tamtej płytce napięcie ze 100 mV spadło do 4 mV i tą samą operację wykonam tutaj na tym module i za chwilę zobaczymy, czy też tutaj napięcie ustawi się na tym niskim poziomie kilku miliwoltów. W obu kanałach wzmacniacze operacyjne wymienione i teraz zmierzę napięcie wyjściowe na wyjściu głośnikowym w kanale lewym, minus 4,5 mV, bardzo ładne, stabilne napięcie. I teraz tu schowane jest głęboko kanał prawy minus 5,6 mV, a przedtem było to w kanale lewym około 100 mV i w kanale prawym 30 mV. Także operacja się udała i poprawiła sytuację. Wzmacniacz mocy został zastąpiony przez przedwzmacniacz. Obudowa już zdjęta. Pierwsza płytka, która rzuca nam się w oczy, jest to płytka wzmacniacza słuchawkowego. Tu jest transformator sieciowy, który już ktoś przełączył na napięcie 230 V. W związku z tym, że uzwojenie pierwotne jest podwójne, 2 razy 115 V, można łatwo takiej operacji dokonać.
Płytka regulacji wzmocnienia oraz balansu i filtrów. Tutaj mamy przełącznik wejść. Tutaj mamy moduł indykacji konfiguracji pracy oparty na żarówkach. A za chwilę obejrzymy sobie, co tkwi pod podłogą. I tak wygląda przedwzmacniacz od dołu i od lewej strony. Płytka wzmacniaczy wejściowych. Jest tutaj też i przedwzmacniacz gramofonowy na tej płytce się znajduje. Płytka zasilacza. Tutaj już ktoś wymieniał kondensatory i niektóre z nich tutaj, tak jak ten, ten i ten, są to kondensatory firmy Jamicon i należy je bezwzględnie wymienić na lepsze. Tutaj mamy płytkę sterującą, obsługującą te przełączniki dotykowe, które są tutaj na froncie urządzenia. Płytka regulacji barwy dźwięku oraz tutaj płytka obsługująca pętlę magnetofonową oraz tryb pracy przedwzmacniacza mono, stereo, reverse, kanał lewy, kanał prawy. I za chwilę podłączę przedwzmacniacz do zasilania, podam sygnały i zobaczymy, jak działa ów sprzęt. Przedwzmacniacz już podłączony do zasilania i na oscyloskopie widzimy sygnał wyjściowy. Potencjometr głośności pracuje całkiem prawidłowo, 470 w lewym kanale, 460 mV w prawym kanale. To jest regulacja głośności, regulacja balansu. Także potencjometry pracują tutaj bardzo ładnie. Sprawdzę potem, jak działają przełączniki wejść. Oraz tutaj na module indykacji te żarówki świecą się dosyć słabo, ale widać, że nie zapala się tutaj dioda AUX, która jest w tym miejscu. Pomimo przełączenia wzmacniacza w tą pozycję, inne diody wejściowe, tak jak widać, zapalają się. Najprawdopodobniej po prostu spalona jest żarówka. Tak prezentuje się panel indykacji, a tutaj jest owa żarówka, która okazała się sprawna, natomiast po prostu jest brak styku tutaj w oprawce.
Pierwsze piosenki, pierwsze zwrotki, które wysłałam gdziekolwiek. Nie wiem, czy to wynikało w ogóle, że uderzyło się gdzieś wysłałam i dostałam odpowiedź zwrotną. Jedną taką, która chciała tę piosenkę wydać i nawet gdzieś właśnie w Nashville.
Żarówek jest, jak widzicie, bardzo dużo. Ktoś już nawet jedną wymienił na wersję LED, notabene 12V, a żarówki tutaj są typu, postaram się je pokazać, GE1302.
Pierwsze reakcje tak naprawdę, jak teraz o tym myślę. Pisać tekstów nie umiałam wtedy. Taką może mam autobiograficzną myśl jeszcze się takich zajęć, które rozwijałyby nasze umiejętności kompozytorskie czy autorskie.
Oczywiście nikomu nic to nie mówi, ale są to żarówki z cokołem BA9S na napięcie 6,3 V i natężenie prądu jest to 40 mA, tylko 40 mA.
To był jakiś mały taki imperatyw, żeby to robić. A melodia wątów naprawdę bardzo fascynujące,
Żarówki popularne i stosowane w Stanach Zjednoczonych, u nas no dosyć ciężkie do zdobycia, chyba że na eBayu za dosyć spore pieniądze, bo 10 sztuk żarówek to jest ponad 40 dolarów.
traktuję to jako jakąś próbę dopiero, takie prawdziwe już podejście ściąganie, bo tam wiadomo, że się nie wychodzi, tego co chcę uzyskać to, że ja sama potrafię albo zrealizować te swoje myśli i przekazać producentowi.
Ta żarówka wraca na swoje miejsce, a ja przystępuję do dalszych etapów pracy. Przede mną na stole wszystkie płytki, na których występują przełączniki i potencjometry.
Będę musiał teraz wszystkie <clears throat> potencjometry i przełączniki wylutować, każdy element rozebrać i oczyścić.
Two very boring minutes later.
Wszystkie elementy stykowe wymontowane. Przede mną jeden z przełączników, dwupłytkowy. Będę go teraz demontował i po demontażu pokażę Wam, w jakim stanie są styki wewnątrz przełącznika. Przystępuję do demontażu przełącznika. Ustawiam go w pozycji maksymalnie obróconej w lewo. Tu są takie języczki, które muszę naprostować. O, w ten sposób, żeby one były naprzeciwko szczelin w tej blasze tutaj nośnej. I teraz pociągam szczypami w górę i za chwileczkę powinno nam się udać. Poszukam śrubokręta. O, z jednej strony. O, i z drugiej strony. Mamy część napędową z zapadką zdemontowaną. Odkładam na bok. Natomiast tutaj jest wałek, który obraca wszystkie sekcje przełącznika wewnątrz. Muszę go teraz wyjąć. Normalnie wyjmuję go szczypami, odkładam. I teraz, żeby wymontować poszczególne sekcje przełącznika, należy rozgiąć tutaj blaszki. Pokażę brzydko śrubokrętem. Tutaj i tutaj, tutaj i tutaj. Jest to w ogóle bardzo popularny typ przełącznika, szeroko stosowany w aparaturze audio japońskiej produkcji. Sansui, Sony, Pioneer, masę tych przełączników, Yamaha. Także naprawdę bardzo dużo ich jest. I teraz wyjmuję pierwszą sekcję przełącznika. Pokażę Wam z bliska. Zobaczcie, jakie czarne są styki. Wszystko trzeba będzie dokładnie umyć i usunąć ten czarny nalot. Ten czarny nalot jest to siarczek srebra, który jest bardzo dobrym izolatorem i właśnie siarczek srebra powoduje problemy z kontaktem takich przełączników. To jest sekcja pierwsza.
Oczywiście wszystko staramy się zrobić tak, żeby nie obrócić styków, żeby potem nam się udało to wszystko ładnie złożyć. I teraz wyjmuję drugą sekcję. O. Zrobię sobie zdjęcie ułożenia styków. I zobaczcie, tak wygląda ta druga sekcja. Też jest bardzo brudna. Ja wezmę wacik i zobaczycie, ile brudu zostanie na waciku. O, postaram się delikatnie usunąć. I zobaczcie, ile zostaje takiego luźnego nalotu. Jest to właśnie siarczek srebra, który osadza się dosłownie wszędzie. A zawdzięczamy go tlenkom siarki, których jest pełno.
5 minutes later.
Wkładki kontaktowe są już po czyszczeniu chemicznym. W tej chwili styki wyglądają tak. Ja po finalnym <clears throat> montażu już przełącznika zaaplikuję smar konserwujący, który spowoduje, że bardziej płynnie będą tutaj te styki ze sobą współpracować oraz dodatkowo zabezpieczy po prostu powierzchnię tych styków przed czernieniem, przed reakcją z atmosferą. Składam przełącznik i czeka mnie dużo pracy z następnymi przełącznikami. Na stole przede mną rozmontowany potencjometr głośności. Widać tutaj jego poszczególne sekcje, a pokażę Wam w zbliżeniu, jak wygląda jedna z sekcji potencjometru. Jest to konstrukcja drabinki rezystorowej. Tu widać poszczególne rezystory, są one ponacinane, po prostu są dobierane w czasie produkcji. Potencjometr jest dostrajany, żeby obie sekcje działały równo, ładnie regulowały, żeby była duża współbieżność regulacji. Natomiast tak wygląda suwak z kontaktami, które poruszają się po sekcji oporowej. Tutaj ta wewnętrzna część jest bardzo wyślizgana. Trzeba ją oczyścić i tylko to miejsce lekko smaruję specjalnym smarem. Natomiast cała reszta tutaj, te kontakty po Tutaj w tym miejscu poruszają się całkowicie na sucho i tak jest fabrycznie składany potencjometr. Natomiast ziarnista regulacja powstaje tutaj. Tutaj znajduje się oś potencjometru i jak widzicie rolka, która wpada w takie wytłoczone dołki. No już ja ten element umyłem, także nałożę tutaj teraz smar i będę czyścił i nakładał tutaj na oś poszczególne sekcje potencjometru. Na stole następny potencjometr. Jest to potencjometr regulacji barwy dźwięku. Jak widzicie, konstrukcja analogiczna do konstrukcji potencjometru głośności. Jedyna różnica jest tutaj. Te przetłoczenia są rzadziej, są szersze, czyli mamy jak gdyby większą ilość kroków w czasie regulacji. I tak samo tutaj widzicie, też jest mniej pozycji na tych drabinkach rezystorowych. Także analogiczna tutaj operacja będzie przeprowadzona na tym potencjometrze, a tutaj następny czeka w kolejce. Przede mną na stole płytka wejść oraz płytka przedwzmacniacza gramofonowego. Ta sekcja tutaj jest to sekcja przedwzmacniacza gramofonowego, natomiast ta część obsługuje wejścia o poziomie liniowym. Wzmacniacz gramofonowy jest dosyć ciekawej konstrukcji, ponieważ dwa wejścia gramofonowe są obsługiwane przez czterokanałowy wzmacniacz <clears throat> na elementach dyskretnych, tak jak tutaj widać. Czyli każdy kanał w danym wejściu gramofonowym ma osobny tor wzmacniający, cztery wzmacniacze wyposażone w regulację wzmocnienia za pomocą tutaj potencjometrów. Ja już je wymontowałem i rozebrałem, będę je czyścił. Właściciel, używając przedwzmacniacza, jest w stanie dopasować wzmocnienie do każdej wkładki gramofonowej. Potencjometry są montowane tutaj w tym miejscu, do tej blachy, i osie są wyprowadzone na ściankę tylną przedwzmacniacza. I jak widzicie, przedwzmacniacz prawie poskładany. W zasilaczu wymieniłem praktycznie wszystkie kondensatory. Tutaj tylko nieliczne, reszta kondensatorów w bardzo dobrym stanie. Wszystkie przełączniki, wszystkie potencjometry wyczyszczone. Tutaj widok na ekran oscyloskopu. Potencjometr głośności bardzo ładnie reguluje. Tutaj jest regulacja balansu. Także myślę, że będziemy mogli uruchamiać już cały zestaw razem, czyli przedwzmacniacz i końcówkę mocy.
10 hours later.
I na stole cały zestaw, podłączone źródło dźwięku. Tak jak słychać i widać, wskaźniki pracują, urządzenie działa i mam nadzieję, że jeszcze wiele lat posłuży swojemu właścicielowi.